Historyjka z Toca Boca. Oczywiście to jest Świat według Rozi, więc co? Zaczynamy. Ach. <gasps> Podobno dzisiaj mieliśmy adoptować pieska. Idę obudzić Oliwkę. Oliwka, wstawaj! Po co ty mnie znowu budzisz? No, dzisiaj mieliśmy adoptować pieska. <gasps> Zupełnie zapomniałam. Super, co nie? No, super. Tylko wiesz co, ja pójdę do łazienki i możemy zaraz się zapytać rodziców, kiedy jedziemy po pieska. Okej. Bo nasze zwierzęta niestety umarły już. Szkoda. No. Dobra, to idź do tej łazienki, ja tutaj zaczekam. Ale masz, masz nic nie przeglądać. Ale to tutaj i tak nic nie ma jeszcze za bardzo. Okej. Aha, tutaj są dwa puste pokoje. Świetnie. Um, dziwny jest bardzo ten kran, ale okej. Dobra, spuszczamy wodę. Myjemy ręce. Okej. Jeszcze wytrę. No już jestem, to chodź, zapytamy się. Okej. O, dobra, już jesteśmy, szybko, szybko! Mama, Kuba, wstawajcie! Wstawajcie! Bo inaczej będziemy wam skakać po łóżku. Co? Dajcie nam spać. Wiesz, co robię. Aha. Wow! Aaaa! A! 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 Przestańcie skakać! Co wy, małe dzieci jesteście? No w sumie to trochę tak, co nie? No jakby. Ale czemu nam skaczecie po łóżku? Nie wystarczyło tylko powiedzieć obudźcie się, bo was pilnie potrzebujemy? No właśnie, że nie wystarczyło. O. No to nie nasz problem. Jakby? Mm, Przyr... Nieważne, po prostu powiedzcie, o co wam chodzi. Mieliśmy dzisiaj adoptować psa. A faktycznie. A czemu wy jesteście ubrani w ubrania już? Przewidzieliśmy, że to się mogło stać. Okej, dobra. Chodź Laura, się, może się przebierzemy. No.
Okej. Ej, mama, Kuba, chodźcie na dół! Zrobimy wam, zrobię wam śniadanie. Już idziemy! Dobra, to chodź. Każdemu przygotowałam inną kanapkę. Uuu, super. Oj, talerz mi spadł na podłogę. No to podnieś. Okej. Dobra, chyba trzeba dać do zmywarki. No, Kuba, co ty robisz? Nie wiem. To się ogarnij. Dobra, zostaw te talerze, później to zrobisz. No chodźmy już, chodźmy! Jesteśmy umówieni z panią dopiero na trzynastą. A jest dziewiąta rano! Nie! Dlaczego? Super! Dobra, chodź Oliwka, sobie posiedzimy w domku i... I se coś tam porobimy. Dobra, to my może sobie tutaj posiedzimy. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty! Ej, która jest godzina? Nie wiem, sprawdzę. Co? Jest już dwunasta czterdzieści? Ej, dziewczyny, chodźcie, zbieramy się! Chodźcie! No, chodźmy, no. No, chodźmy już! No, chodźmy, chodźmy. Podobno to miało być ten piesek gdzieś na poczcie. Nie wiem, tam zobaczymy. No to chyba tutaj, no. Hej, hej, a gdzie państwo się wybierają? Yy, to jest ta pani.
My przyszliśmy zaadoptować pieska. A tak, pieska, ale mnie się nie adoptuje. A, ale ten piesek tak nie wyglądał. To znaczy pan, pan albo pani nie jest tym pieskiem. A, dobra, dobra, kojarzę was. Rodzina Malinowskich. Nie. To jak się nazywacie? Przez telefon słyszałem chyba Maciek Malinowski. To znaczy nie, Kuba Malinowski. Proszę pana, nie Malinowski, tylko Malinis, Malinski. A Malinski, dobra, dobra, dobra. To idę przynieść waszego pieska. Chodź tu, Puszek. Au, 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 au. Oto twoja nowa rodzina. Au. O. Super, dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia. Ale super. Dobra, chodźmy na górę. Ej, Kuba, zamontuj te rzeczy, wiesz, dla pieska. A wy sobie coś tam porobcie w pokoju Oliwki. A w moim czemu nie? Twój jest, tak powiem, troszeczkę, no... No jaki? A wiecie co? Nieważne, wie- nieważne, ja pomogę Kubie. Dobra, to chodźmy do mojego pokoju. Au, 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 au. Dobra, to sobie pogadajmy. Ha, chyba wszystko gotowe. No. Ej, chodźcie zobaczyć, jak wygląda nowe... Jak to nazwać? Nie wiem. Nowe coś dla pieska. Okej. Chodź, Puszek. Au! Wow! Super, co nie? Au, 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 au! Au, au, au. Dobra. To może pójdziemy na basen. O, nam się nie chce, my pójdziemy. No właśnie, gdzie idziecie? My idziemy do kina. No. Dobra, to pa. Pa. Dobra, Laura, to chodźmy na basen w takim razie. Okej. Dobra, my się już przebrałyśmy, jakby ktoś się pytał, więc wskakujemy do basenu. Wow! Ej, to jest nie fair, że ty umiesz pływać. To jest fair, tylko się musisz nauczyć. Jak będziesz chodziła na lekcję pływania, <coughs> to się nauczysz. A tak poza tym to tutaj dosięgasz. Serio? Zobaczę. I faktycznie tutaj dosięgam. No widzisz? I po co są te materace? Nara.
A materace są po to, że Kuba nie umie wow! Pływać. I że czasami chcę z mamą odpocząć. Aha, okej. Wow, ale fajnie. Woohoo. Jest super. No tak. I patrz. Ziu, ziu, ziu. Aaaa! Aaaa! Co ty tu robisz? Idź stąd. Aaaa! Co ty mi robisz? Ej, Oliwka, wszystko dobrze? Nie! Aaaa! O nie! Oliwka! Oliwka, halo! Co się stało? Leżę na chodniku, spadłam. Aaaa! P D! W sensie, że dziwna pani. Co pani jej zrobiła? Zrzuciłam ją z basenu, no proste. A, i później na nią wskoczyłam, żeby miała miękkie, no, żeby miała miękkie lądowanie. Co? Pani chyba oszalała! Laura, mam złamaną nogę. O Boże! Ej. Mamo, Kuba! Halo! O nie, chyba nie ma ich w domu. Dajcie znać, czy chcecie dalszy ciąg historyjki. Pa, pa! Na pewno chcecie. No i czekajcie.